Siemaneczko, witam na kanale. Dzisiaj mam za zadanie powiesić ten zbiornik tam na górze. A czy powiesić? Eee, no w sumie i powiesić, no bo na razie wisi na pasach, nie? A muszę do niego zrobić konstrukcję, żeby wisiał już samodzielnie, bez, bez tych pasów. Eee, wcześniej tutaj przyspawałem nogi, które sobie stały dłuższy czas. No i przyszedł czas, żeby je wykorzystać. No i wczoraj tutaj omawialiśmy sposób, jak to podwiesić. I to ładnie wszystko wygląda, jak się tylko mówi, a nie przekłada się to na pracę. To jest bardzo fajnie. Tutaj, o tutaj powiedzmy, yy, tutaj szynę założymy, nie, żeby to się oparło, ta przednia część. Na, do szyny przyspawamy dwa U-profile, o w tamtym miejscu, <laughs> do tamtego miejsca, a tam się zrobi mocowanie do tych wystających elementów. Ja mówię, no pewnie, tak można zrobić, nie? Super. No i miał być plan taki, że mieli mi dzisiaj pomóc. Miał być szef, jeszcze pomocnik miał mi pomagać tutaj w realizacji tego planu. A jak zwykle Krzysztof został sam. Nawet pracownik, pracownika mi nawet zabrali. Yy, I muszę sam działać. Z, tutaj wymyślili sobie, żeby zrobić U-profil, yy, przyciąć na wymiar. Tu jest akurat sto, sto czterdzieści centymetrów, tak z zapasem. I tutaj dokręcić się do tych śrub tutaj, nie? Ale tak <laughs> pięć razy podchodziłem do tego U-profila. No mówię, no dobra, no można to tak zrobić, ale jak te śruby tam przykręcić? Tam jest bardzo mało miejsca między, bo profil wtedy by, U-profil by zachodził na kant i na dół i z powrotem do środka, nie? No ręki by nie włożył, żeby nakrętkę tam dać od spodu. Ech, więc zrezygnowałem z tego U-profila i przycięłem sobie szynę. O, tutaj taka szynka jest. To był, z dwóch stron był ten element taki, nie? Taki sam. Tylko odcięłem oczywiście stopę i to sobie zostawiłem. Teraz tutaj yy, wymierzę sobie otwory, gdzie mają być, cztery sztuki. Będę musiał na warsztat jechać, to yy, przewiercić się. Najlepiej na tym, na wiertarce stołowej, szybko idzie. Chociaż można było i tak, ale no nic. No, pojadę na warsztat. Yy, to z dwóch stron tak zrobię, takie elementy. Przykręcę to na yy, śrubę dwunastkę, bo teraz jest dziesiątka, ale dziesiątka będzie za słaba. Dam to na dwunastkę Z dwóch stron. Jak już tutaj będę miał dwa, te dwa elementy z tej strony, następnie będę musiał obciąć te szyny na żądaną wysokość. Już tutaj mam poznaczone do tego miejsca, co tutaj ta pierwsza kreska jest, to będę musiał to obciąć. I z tej strony tak samo. No i wtedy yy, tutaj mam już zrobione też kątowniki, yy, bo będzie mi ciężko tutaj spawać. Ta spawarka jest trochę taka, no, leje się z niej, dobrze się spawa, jak jest na płasko, nie? Albo z góry na dół, no to jeszcze też ogarnia. A od spodu spawanie, no to tak średnio nią wychodzi, więc tutaj dam, yy, od czoła dam kątownik, z drugiej strony dam kątownik, trochę szerszy jak ta szyna jest. Przyspawam to i wtedy położę tą szynę na górę i wszystko razem obsmaruję spawem, nie? Z jednej, z drugiej strony i wtedy już będzie to leżało na tej szynie. Z tej strony. A, a jeszcze będę musiał tam wzmocnienia podawać do góry, do tego kątownika małego, nie? Tutaj będę musiał wszystko powzmacniać, żeby to po prostu tutaj e, stabilnie było. A z tej strony, y, to, z tej strony to jeszcze nie wiem, po prostu to wyjdzie w trakcie pracy, nie? Jak będę jeszcze tutaj te yy, belki spawał w ten sposób, nie? Dwie sztuki, długie. No i wtedy belka będzie przyspawana tutaj do tej szyny, co będzie w poprzek. I tu będzie szła i tu będzie, yy, no i do tych elementów, co tutaj przymocuję, nie? Te, te belki będą yy, zamocowane. No, taki jest plan. Taki jest plan, ale jak wyjdzie, to, jak wyjdzie, to nie wiadomo. No to wiadomo, zawsze wychodzi inaczej w trakcie realizacji, bo to jakieś zmiany, to coś nie pasuje, to coś trzeba inaczej zrobić. Yy, aczkolwiek plan mam właśnie taki, nie? Żeby zamocować właśnie ten czerwony element, tą szynę. Yy, wmontuję tutaj w te kanały, na śruby przykręcę, następnie to obetnę, te belki, zamocuję tą szynę, przyspawam i na końcu wtedy wezmę, obetnę już na wymiar yy, dwie belki po długości. No, no ale kurczę, no przydałaby mi się pomoc, jak nic. Jak nic, by mi się tutaj przydało coś do pomocy. Ktoś. Najgorsze też jest to, że no mówię, to wszystko muszę w sumie sam wymyślać, nie? <laughs> Projektować, jak to zamocować. Bo to, co tam on mi nagadał, że tak tutaj zrobić, tu belkę, tam belka, tu belkę przyciąć, tu będzie dobrze, tutaj tak nie, poprowadzić. No okej, wszystko super, nie? Elegancko. Tylko całość mocowania konstrukcji, no to już jakiej stali użyć, jakiego kątownika, jakiego co, to już wszystko spoczywa na mojej głowie.
I wtedy tak. Zaczynam powiedzmy pracę o dziewiątej i zanim się zbiorę, żeby z, e, już zrealizować projekt, to jest dosłownie godzina, półtora do dwóch godzin myślę, jak to zrobić, jaką stal zastosować, jakiej grubości, e, jaki kątownik, jaki U-profil, jaki teownik, nie? No wiecie, no to jest masę, masę czasu trzeba poświęcić na projektowanie konstrukcji. Żeby to jako tako wyglądało, nie szpeciło i w miarę szybko zrobić. E, teraz no nie wziąłem wiertarki, bo chciałem, hmm, bo tu jest dziesiątka, nie? W tych, tych wystających yy, połączeniach. A chciałem to na dwunastkę. Mogłem w sumie wiertarkę wziąć, żeby przewiercić się i potem poznaczyć, ale dobra. Poznaczę to teraz. Może jakoś dojdę ołówkiem, żeby po, yy, wiedzieć, gdzie wywiercić. Najpierw zamocuję to na yy, ściski. Takie małe sobie tutaj przygotowałem. Na ściski zamocuję. I wtedy będę wtedy będę znaczył, gdzie to ma być. No, tak chyba by było najszybciej. No bo tu inaczej, inaczej nic nie wymyślę. Jo, dobra. No jak, dobra, ładnie wyszło. Elegancko trochę na brzegu, ale to skręci się na podkładki i będzie elegancko. Luks będzie. A tutaj ten podest tak samo robiłem. Yy, sam. <laughs> A ciężkie te kraty, kurde. Sam musiałem na górę wciągnąć. Yy, wymyśleć tutaj, żeby to leżało. Poprzycinać, podocinać, kątowniczki pospawać. No i o jest, jest, teraz jest po czym chodzić, nie? Ładnie to wygląda. No, jeszcze tu tylko barierki bra- brakuje, nie? Żeby można było się oprzeć, nie wylecieć stąd.
No tutaj na górze też będą dwie kratownice, bo y, tutaj mają być schody. Y, stamtąd mają być schody tutaj na górę. I następnie tutaj mają być w pionie do góry. I tu ma być kratownica też. Y, dwie sztuki położone. I wtedy tam po tym kanale znowu do, do góry, nie? I tam gdzieś w dachu ma być dziura, żeby można było dalej wchodzić. No, taki plan, nie? To pewnie Krzysztof będzie robił. Założę się, że wszyscy będą chętni. Ja, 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 ja się zgłaszam, tu tego. Wszyscy zusammen, zawsze jest, że razem, tak, do roboty. A co do, do czego przychodzi, to Krzysztof sam zostaje ze wszystkim. Z całym, z całym bajzlem, żeby to zrobić. Dobra, idę. Idę po drugi element, szlifuję, zaznaczam, jadę na warsztat, wiercę. A tak sobie pomyślałem, że najpierw chyba zrobię jeden element, skręcę to z powrotem i wtedy zacznę drugi element rozkręcać i skręcę, bo jeżeli tutaj będę rozkręcał te elementy, to żeby to się wszystko nie zawaliło. <laughs> Bo tam na górze jeszcze gondola i jeszcze tam wyżej, wyżej, wyżej silnik jest elektryczny. No, to się na wszystkim, na tych śrubach wszystko trzyma. I tak jak odkręciłem te cztery śruby, to i tak delikatnie się odchyliło. Z milimetr do góry poszło. Czyli jakieś tam obciążenie jest. Więc nie będę na razie ruszał tego drugiego elementu, bo narobię tutaj biedy zaraz. Pojadę, wywiercę w tym. Tutaj rozwiercę otwory na większe. Wezmę od razu śruby i skręcę to wszystko razem, tak jak już powinno być finalnie. I wtedy zabiorę się do, za następny element. O kurna, ale to twarde. Znaczy twarde. Twarde nie jest, ale niebezpieczne. O matko, no przydałoby się tu jakaś szufla, nie wiem, albo coś z ładowarką. Ładowarka tam stoi, ale no nie ma nikogo, kto by mnie tutaj podsadził. Kurde, no brakuje mi pomocnika. Kto chętny? Płacę od zaraz. <laughs> O kurczę. No przydałaby mi się pomocna ręka, no. Nie ukrywam.
Ręce sobie powyrywam. Pierdzielę. Wiecie, żeby jeszcze był dobry y, z góry, albo no, bo z góry jest lepszy ten, y, siła, y, żeby wiertarka nie chodziła na boki, nie? A taki jednoręko na wychylonym, y, no i wokoło nie ma zabezpieczenia. Także balansuję tutaj, żeby się utrzymać i żeby nie spaść w międzyczasie. No i co tu mi nie pasuje? Co? No, w końcu doczekałem się pomocy. Przyjechał szef i mi pomaga. No, teraz to można robić. Szufla jest nie na górze. Yy, ładowarką mnie tutaj podrzucił do góry na szufli. I teraz można bezpiecznie robić, bo na tej drabinie to naprawdę nie było niebezpiecznie. Tutaj jeszcze mówię, ten, ta, ten jeden kanał to jeszcze jeszcze mogę, nie? To tutaj tak przynajmniej tego dyskomfortu nie miałem, bo jednak no, trochę elementów tutaj stojących jest i człowiek tak inaczej po prostu, nawet jak się zachwieje, to zawsze gdzieś się jest <laughs> chwycić. No ale tutaj ten rogowy, tutaj praktycznie no nie ma nic yy, obok. Jest wysoko, no nie jest nisko, jest wysoko. Nawet mówię, nie miałby mnie tutaj kto poratować, jakbym upadł na ziemię. Och, kurczę. Ciepło się zrobiło. Zimno było rano, ale teraz cieplutko, fajnie się zrobiło. Można pracować. No. Dobra, teraz ten element przykręcę i będę już mierzył yy, te podłużne tutaj yy, belki, nie? A jeszcze tam muszę jedno obciąć, jedno obciąłem belkę, jeszcze jedno muszę obciąć. No i wtedy założę ten szynę na górę, przymierzę, jak to będzie pasować. Nawet może przyłapię punktowo spawarko. Trochę wieje, niedobrze. No niedobrze, że wieje, bo gaz nie lubi wiatru. Nie lubi wiatru gaz. Dobra, beleczka wmontowana. Kurde, Krzysztof, dobrze ucięłeś. Kurczę, powiem wam, to jest tak na ścisk. Nawet nie sądziłem, że to tak na ścisk tutaj będzie. Ja cię kręcę.
Sądziłem, że tutaj będzie jakiś margines błędu, powiedzmy w, w postaci dwóch centymetrów. <laughs> Ale nie sądziłem, że to tak ładnie mi tu wyjdzie. No. Co prawda tu nie jest równo ucięte, ale same wyjście idealnie. Tutaj to nie, nie szkodzi, że jest nie, nierówno. Tutaj kątownik dam, z tej strony też kątownik dam, yy, wzmacniający to wszystko, nie? Ale kurczę, jak ładnie wyszło. Aż jestem zszokowany tym. Jeszcze muszę wziąć poziomicę, zobaczyć, jak to pod poziomicą jest. Belka trochę nierówna jest. I tutaj też o, nie, nie ten, nie przylega dobrze, nie? Bo jest w ósemkę, skrzy-, znaczy w ósemkę, jak to wam powiedzieć. No jest delikatnie skręcona beleczka, nie? Yy, więc tak, no. Ale powiem wam, że mimo tego skręcenia, ona tutaj idealnie pasuje. Tu nie pasuje, bo jest zbiornik sam ogólnie krzywo zamocowany. Nie wiem, czy tak będzie widać. Nie będzie tak widać. Jest delikatnie położony na, patrząc w tą stronę, to jest delikatnie położony na prawą stronę. Mm, albo, albo, to za, albo to jest za bardzo yy, do góry po prostu, nie? No, jak, jak by patrzył, no to trzeba najpierw <clears throat> będzie zbiornik wypoziomować po przyspawaniu tej belki i dopiero będzie można wtedy. Ale to nie, nie, to na koniec, dobra, to na koniec. <laughs> Kurde, jak ładnie. Aż zejdę z daleka, popatrzę, bo rzadko mi takie rzeczy wychodzą idealnie. Nie no, ładnie jest. Jeszcze poziomicę wezmę, zobaczę, czy się poziom zgadza, bo pod poziomicą robiłem... Ta długa? Nie, ta krótka wystarczy. Pod poziomicą robiłem kreski na słupach. No ale wiecie, jak to jest, nie? Z tymi kreskami. Ręka zadrży i już nie to. I wymiaru już nie trzyma. O kurna, jestem pod wrażeniem. Elegancko. Troszkę może w lewo skręca. Delikatnie w lewo, no. Troszkę za wysoko jest. No ale jak na takie cięcie <laughs> na oko. Cięcie na oko można powiedzieć, bo kreski swoją drogą. A flex duży drgania ma. Jeszcze jak się stoi na drabinie i się pilnuje, żeby się nie spadło, bo tu jedno cięłem z drabiny, to ucięłem z łyżki, to mówię, to i tak ładne cięcie jest. I teraz tutaj przyszykowane mam kątowniki. O, cztery sztuki, nie? I one tutaj przyjdą sobie O. Przyjdę sobie tutaj, o, wzmacniając tak, w ten sposób. O, ładnie obspawam i potem yy, dodatkowo jeszcze do kątownika przyspawam szynę. Także to się będzie ładnie trzymało, nie będzie miała prawa tutaj w lewo i w prawo się już ruszyć, nie? Będzie ładnie leżało na tych stołeczkach. No, jeszcze się muszę poobrabiać trochę, bo można się zarżnąć jak, jak prosiak jakiś, nie? Będzie krew tryskała na boki. Muszę to po, ładnie poobrabiać. Szlifiereczko. Zaraz to zrobię. No, elegancko. No, spawareczkę już mam na miejscu. Teraz można spawać. Tak będzie wygodniej niż tutaj na szufli ją mieć, albo z dołu po prostu same urządzenie do góry. No, wszystko pod ręką, to mi się podoba. Teraz rozciągnę kabelek do niej. O, jak teraz zadzwoniłem, że mi potrzebna pomoc, to sprzętu się trochę narobiło. Dobra, yy, spawareczka jest, szyna już na górze też jest, w miarę powinno być dobrze, nie, nie trzeba tam jej poprawiać. Przyłapię teraz na te kątowniki. Materiał mam tam zebrany. Yy, U-profil i jakieś płaskowniki tam leżą, ale mi jest potrzebny U-profil. Hmm. Z tego chyba też wyda, bo tu mam jest chyba dwa metry, dwa metry dziesięć, nie więcej tam będzie. O, akurat będę miał z czego uciąć. To dwie sztuki odetnę. Hmm, no, dobra. Jeszcze chyba będę musiał zweryfikować, czy na dole przyjdzie to, czy na górze. Właśnie, bo to jest dobre też pytanie. Ja przyspawałem te mocowania do mocowania do elewatora. O, zobaczcie, jak, <laughs> jakbym odkręcił tam wtedy te dwie, z dwóch stron śruby, to to mogłoby runąć. <laughs> Go by się zakotłowało. No bo wiecie, no to jednak wszystko razem trzyma, nie? A coś gdzieś nie trzyma, no i wtedy może nie od razu, no ale no jakiś problem na pewno by powstał, skoro po odkręceniu tych czterech śrub nawet powiem wam, że to się tak lekko do góry odsunęło. Nie, no dobrze, trzymałoby, <laughs> ale lepiej pojedynczo to robić. E, teraz pytanie tak, czy to na, przyjdzie na górę tam, na szynę, czy to trochę niżej, jak są te płaskie elementy do dołu. Ten płaskownik.
Będę musiał dwie poziomice chyba połapać i tak po prostu pi razy drzwi położyć, jak to będzie pasowało. Czy to do czoła trzeba będzie przyspawać, czy na górę założyć? No. Dobra, kolega pojechał po ten, po kabel, bo ten, co tutaj wisi, to nie pasuje, bo to jest trzydziestodwuamperowy, a mi potrzebny jest yy, szesnastka. Szesnastka. No i nie, nie mam kabla do spawarki. Nie mam spa... O, jeszcze wam taka... To, to trzeba będzie wmontować, nie? To rurę. Ta rura będzie szła... O, tamten zakręt trzeba zdemontować i wtedy to zamontować. I tak jak jest, po prostu to będzie takie przejściówka, że jedna rura no zostanie, a zostanie dołożone drugi, drugie wyjście na pył, nie? Yy, a czemu tak? No bo ta druga rura będzie szła tutaj pod, między yy, kanałami i do tutaj do tego elementu, nie? To jest oczyszczalnia.